Nie uwierzysz, ale istnieje coś takiego jak samolot zagłady. Gdyby doszło do totalnej apokalipsy, wojny nuklearnej w USA i na Ziemi nie byłoby już czego szukać, to ten samolot dawałby bezpieczeństwo prezydentowi i urzędnikom armii. Stamtąd mogliby rozkazywać ludziom pozostającym na Ziemi. Najciekawsze, samolot może latać bez przerwy 12 godzin, ale dzięki modyfikacjom może on zatankować w powietrzu na wysokości 10 km. Działa to tak, że zbliża się do niego tankowiec, wypuszcza on taki przewód i w locie łączy się z samolotem zagłady. Więc nawet tydzień taki samolot może latać bez przerwy, po czym trzeba by było gdzieś wylądować, aby uzupełnić zapasy wody i żarcia. Aby zapobiec promieniowaniu, w oknach zastosowano drucianą siatkę podobną do tej, którą możemy zobaczyć na mikrofali. Istnieją również osłony termiczne i nuklearne oraz zabezpieczenia przed bezpośrednim ostrzelaniem. Samolot w ogóle jest podzielony, bo w przedniej części są kwatery kierownictwa, gdzie przesiadują najważniejsi. Tu mieszczą się łóżka dla załogi sił powietrznych, później sala konferencyjna, w której przekminia się, jaki rozkaz dać, a w sali odpraw urzędnicy mogą informować prasę o działaniach. Cała komunikacja zewnętrzna odbywa się z tyłu samolotu w pomieszczeniu łączności i kontroli technicznej. Stąd operatorzy mogą komunikować się praktycznie z każdym na świecie w każdej sytuacji. Istnieje nawet ogon o długości 5 mil, który można wysunąć za samolotem, aby umożliwić komunikację z łodziami podwodnymi.